Witaj w 25. dniu Kreatorko Własnego Życia. Dzisiaj skupimy się na jednym z najprostszych, a jednocześnie niesamowicie potężnych narzędzi, które mogą pomóc Ci w codziennym życiu i pracy, czyli checklistach. Checklista, znana również jako lista kontrolna, jest narzędziem, które pozwala uporządkować i monitorować postępy w realizacji różnych zadań. Dzięki niej możemy łatwo śledzić, które zadania zostały już wykonane, a które nadal wymagają naszej uwagi. Jest to niezastąpione narzędzie w przypadku złożonych projektów, ale także w codziennych, rutynowych czynnościach. Jak najlepiej wykorzystać checklistę? Planowanie projektów. Podczas planowania projektów szczegółowa checklista pozwoli Ci rozbić złożone zadania na mniejsze, bardziej zarządzalne fragmenty. Dzięki temu nie tylko ułatwisz sobie pracę, ale także będziesz mogła śledzić postępy w realizacji projektu. Czynności powtarzalne. Checklisty są idealne do monitorowania rutynowych zadań. Przykładem może być przygotowanie do podróży służbowej lub pakowania na wakacje. Dzięki liście kontrolnej upewnisz się, że nic nie zostało pominięte. Standardy i procedury. Jeśli prowadzisz własną firmę lub zarządzasz zespołem, checklista może służyć jako zestaw standardowych procedur. Ułatwi to nowym pracownikom szybkie zrozumienie obowiązków, a stałym członkom zespołu zachowanie konsekwencji w pracy. Twój cel na dzisiaj? Wybierz jedno z większych zadań lub projektów, które masz w planach. Stwórz szczegółową checklistę, rozkładając projekt na mniejsze, wykonalne zadania. Podczas pracy nad projektem regularnie sprawdzaj i aktualizuj swoją listę. Dodatkowo, jeśli masz pod sobą zespół, stwórz listę kontrolną dla jakiegoś standardowego procesu w firmie. Uświadomisz sobie, jak wiele czasu i zasobów możesz zaoszczędzić w przyszłości, minimalizując możliwości błędów i nieporozumień. Pamiętaj, że checklista to nie tylko sposób na oszczędność czasu, ale także narzędzie, które pozwoli Ci zachować spokój ducha, wiedząc, że wszystko jest zorganizowane i niczego nie przeoczyłaś. Podziel się swoimi doświadczeniami w użyciu checklisty w naszej grupie Twoje 12 tygodni. Jakie są Twoje odczucia? Czekam na Twoje historie. Do zobaczenia jutro.